Osiem, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Natomiast kiedy podacie drugą rękę, raz, dwa, prawa, no to musimy zabrać lewą szybko i podać prawa do prawej. I to nie jest takie mocne przytrzymanie cześć, tylko delikatnie wprowadzamy partnerkę do obrotu również w lewą stronę, ale nie możemy zostawić, bo sobie zrobimy sami krzywdę, tylko odkładamy do drugiej wolnej ręki. Pokażę w szybszej tempie. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Spróbujemy, zobaczymy, która wersja Wam bardziej pasuje, bo nie zawsze jak pokazuję lewą, to jednak panowie chcą prawą, nie? Więc sprawdźcie najpierw panowie. Stoimy naprzeciwko swojej partnerki. Na razie tylko tak będziemy się przemieszczać, no nie, nie skupiamy się na stopach, więc bumerang, to jest bardzo ważne, żeby prawa ręka była nad trzymaniem. Później w tańcu tak zobaczycie, że czasem będziecie dawali w to, tylko dziewczyny na drugi dzień tu może być siniak. Dobra, panowie? Dla naszego bezpieczeństwa nad trzymaniem. Drugą rękę kładziemy na nasz brzuszek. Dziewczyny podziwiają nasz brzuszek. Dziewczyny podziwiają brzuszek. Mówią, mmm, ale fajny brzuszek. Teraz, no i teraz się obracamy. Nie! Kochani, ty na tych zajęciach u mnie uczysz się być prowadzoną. Partner prowadzi. Ty sobie tam czekaj, co dla ciebie Agnieszka pięknie czeka. Dobra? Sobie czekasz. Partner, czekasz, Agnieszka, Olga, przepraszam. E, tak, obracaj się, Michale. Zostań, zostań, Olga. Zostań. O, no i teraz Michał podaje lewą. Zobaczmy, co zrobi Andrzej. Też poda lewą. I u Ciebie, Tomaszu? Też będzie lewa. Dobra, czyli pierwsza wersja sprawdzamy. Dłoń partnera na górze, naprawiamy sytuację obrotu. Ale to już, zobaczcie, już była od razu przekręcona ręka i taka sytuacja też jest możliwa. To od Ciebie zależy, czy będziesz tańczył podstawowy, czy jednak wprowadzisz do obrotu. Dobra? Spróbujemy jeszcze raz. Jeszcze na razie bez nauki przypomnienia sobie kroków. Jesteśmy bliżej partnerki. Na razie się nic nie dzieje. Na dwa już jesteśmy w kontakcie, że to będzie w lewą stronę. Obracamy. Olga stoi. Olga stoi. Podajemy rękę i obracamy. A i teraz właśnie dłoń na górze. Kroki są Tak jak w obrocie w tej kombinacji. Siedem, osiem. Partnerka krok podstawowy, a my przy kombinacji wcześniejszej. Spróbujmy jeszcze raz. Czyli jest raz, dwa, trzy. Dokładnie, to jest ta sytuacja. I na cztery się dokręcamy i mamy rękę już na zegarek, tak zwaną. Siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery.